Dzień dobry, cześć i czołem kochani. Witajcie na kolejnej wyprawie. Zabieram Was dzisiaj do lasu, bo chcę sfocić sobie dzisiaj grzyby. Zobaczyć, porozglądać się za grzybami. Ja wiem, że sezon jeszcze się dobrze nie zaczął, chociaż ja mam tą przewagę tutaj, że u mnie jest zawsze mega wilgotno. Były ostatnio też ciepłe dni, więc może to sprzyjać grzybom, wyrastaniu grzybom, więc zobaczymy, jak wyjdzie dzisiaj. Wziąłem ze sobą statyw, pobawimy się, wziąłem ze sobą różne lampki, oświetlenie, także coś kreatywnego mam nadzieję, że dzisiaj wleci. Także zostańcie ze mną, jeżeli Was to interesuje. Zapraszam do lasu na tą przygodę. Najważniejsze dla mnie teraz to jest maksymalnie zwolnić i zacząć rozglądać na tych wszystkich mchach, porośniętych tych gałązkach. To jest dzisiaj kluczowe. Tak jak mówię, nie jest to jeszcze sezon, nie jest to wrzesień czy październik. Ale jestem dobrej myśli, mam nadzieję, że coś jednak uda się tu dzisiaj znaleźć, jakiegoś grzyba. A jeżeli nie, no to będę coś kombinował z makro, jakieś inne, że tak powiem, przedmioty naturalne. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale na razie, tak jak mówię, trzeba zwolnić i dobrze się porozglądać, bo grzybki mogą być i malutkie, i te większe również, kto wie. Później ewentualnie może wyjdę yy, na te wycinki, przecinki tam. Może tam też się uda jeszcze jakieś fajne yy, grzyby znaleźć. Jak na razie nic, ale to w każdej sekundzie może się zmienić. Dobra, lecimy dalej.
No więc dobra, kochani, mam tutaj mikroskopijne takie maleństwo na tym powalonym konarze. Fajnie są tutaj y, też ten cały mech. Y, dzisiaj naprawdę mam ciężko coś znaleźć. Znalazłem jedną hubę, y, ale jej nawet nie fotografowałem. Nie było nic tam generalnie ciekawego, co mogłem z niej wydobyć. Przynajmniej tak jak dla mnie. Tutaj mam malusieńki grzybek, zaraz wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Zaraz się tutaj pobawimy z kompozycją. I mam nadzieję, że pierwsze zdjęcie dnia dzisiaj fajne wyjdzie. Dobra, bierzemy się do roboty. No więc dobra, mam tutaj kompozycję ustawioną. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Aparat mam do góry nogami, więc operowanie nim jest <laughs> mega ciężkie, że tak powiem. Zrobimy tą fotkę na f siedem jeden. Kompensacja ekspozycji na minus dwa, I S O dwieście, jedna dwudziesta sekundy. Światło y, dosyć takie białawe używam, żeby oświetlić tego grzyba od spodu i latarkę, żeby oświetlić kapelutek od góry. Nie zmienia to w ogóle barwy yy, koloru tego grzyba, więc wszystko naturalnie powinno wyjść dobrze. Yy, z tyłu mam nawet taki bokeh. Fajny klimat tego zdjęcia. Może być. Dobra, wykonam zdjęcie. Mam nadzieję, że będzie ostre. Oczywiście fokus taki na piętnaście zdjęć, skok na jeden ustawiony. Także mam nadzieję, że będzie dobrze. Że to jest ostre. Całkiem spoko. Także pierwsza fota dnia jest wykonana elegancko. Mam tu drugiego grzyba. Tak mi się wydaje, że to jest grzyb. Pewnie jakiś rodzaj grzyba na pewno, na sto procent.
Kompozycję mam już mniej więcej ustawioną. Teraz pobawię się odrobinę światłem. Oczywiście światło chcę jak najbardziej takie naturalne, bo dzisiaj na maksa zachmurzone, więc zobaczymy, jak to wygląda w obiektywie. Chcę wydobyć tą teksturę tego, tego grzyba, bo jest naprawdę interesująca i ciekawa. Do tego jest fajnie żółta. Całkiem spoko to wygląda. Niestety z tyłu mam dosyć ciemne tło, więc spróbuję to jakoś rozjaśnić drugą lampką. Odrobinę światła tutaj dodać. Tak mniej więcej wygląda moja kompozycja. Światełko ustawiłem sobie z tyłu. Daje mi taki fajny bokeh yy, naturalnego światła. Latareczka delikatnie tutaj podświetla górę, czubek, w zasadzie te roślinki, tutaj ten mech. Yy, kolor tego grzyba zostaje taki sam jak był. Także wykonam to zdjęcie f siedem jeden, jedna trzydziesta sekundy, kompensacja na minus jeden, I S O dwieście, piętnaście klatek w stackingu. Mam nadzieję, że odda ten klimat tego zdjęcia, tego, tego grzyba, tej całej struktury. Kapitalnie. Wygląda jak taka gąbka. Dobra, fota raczej udana. Ty, mogę iść dalej, mam już jakieś dwa grzyby. Powiem wam, moi drodzy, że tak wędruję po tym lesie troszeczkę. Yy, grzybów nie ma. Będąc tu w tym lesie ostatnim razem wziąłem o wiele więcej niż teraz. Próbuję to na maksa wypatrzeć. Więc teraz muszę troszeczkę zwolnić. Napiję się czegoś i przysiądę chwilę i popatrzę, rozejrzę się. Jeżeli nie ma grzybów, to trzeba będzie pomyśleć nad jakąś yy, inną kompozycją. To, co uda się tutaj fajnego znaleźć i fajnie to uchwycić yy, ze światłami lub bez, obojętnie. Ale teraz się napiję i przysiądę na dziesięć minut, no może na pięć, i po prostu się porozglądam bez ruchu. Może uda mi się wypatrzyć jakiś fajny kadr.
No trzeba sobie radzić jakoś kreatywnie. Dobra, to ja się teraz napiję i zobaczymy, co uda się wykombinować. Tak sobie tu siedząc, yy, zauważyłem taką małą gałązkę, nie wiem co to jest. Taki nitomech, chrobotek jeleniowaty, podobno jadalny, bardzo dobry. <laughs> Żartowałem. Yy, więc w każdym razie jest tutaj, nie wiem czy to rośnie, czy to jest wbite, tutaj jakoś się samo wbiło. Spróbuję to jakoś kompozycyjnie odizolować od tego pieńka, ale generalnie tekstura tego jest całkiem fajna. Więc zobaczę teraz kompozycyjnie, jak to wygląda. Zrobię to zdjęcie jednak nie z tamtej strony, a z tej. Zrobię to z ziemi, po prostu z ręki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Trochę, żeby odizolować go. I S O dwieście F dwa osiem, kompensacja na minus jeden trzy, czterysta, jedna czterysetna sekundy. Focus stacking oczywiście. No i zobaczymy, czy to zdjęcie wyjdzie ostre. Mam nadzieję, że tak. Tekstura tej rośliny jest kapitalna generalnie. Znalazłem tutaj kolejną kompozycję. Mam tu taki malusieńki, młody pęd na tym pniu ściętym. Młody pęd tego drzewa. Małą gałązeczkę. I takie zdjęcie pod tytułem Nowe na starym, na ściętym niestety drzewie. Kompozycję mam mniej więcej ustaloną. No i zobaczymy, podświetlę go troszeczkę. Pobawię się tutaj. No więc dobra, szybka, prosta kompozycja. Takie żółtawe światełko dałem, żeby go troszeczkę oświetlić od tej strony. Na tle mam ciemny las dosyć, więc wykonam to zdjęcie I S O dwieście.
Yy, jedna trzecia minus jeden przecinek trzy kompensacja ekspozycji robi na dwa osiem. jedna osiemdziesiąta sekundy, więc dobra. Wykonamy to zdjęcie i chyba to by było yy, spoko. Daję sobie jeszcze czas na może jedną, maksymalnie dwie fotografie dzisiaj tutaj i będę zawijał naprawdę, bo nie ma grzybów generalnie. Dobra. Fajnie ostre. Mogę iść w zasadzie dalej. Dobra kochani, bo chyba nie wiem, co najmniej czterdziestu pięciu minutach brodzenia, łażenia po tym lesie. Mam tu grzyba w idealnym stanie. Jeden, jedyny sobie tutaj yy, rośnie kapitalnie, więc na pewno zabieram się do roboty i jakoś go fajnie sfocę. Poświetlimy, ewentualnie zobaczymy, co tu się uda dzisiaj zrobić teraz właśnie z tym klimatem. Także mam nadzieję, że siądzie fajnie. Mam tu grzybka otoczony moimi światełkami. Światło się co chwilę zmienia, bo od czasu do czasu wychodzi słońce, także daje mi piękne bokeh tam z tyłu. Eksperymentuję, robię parę zdjęć, pokażę wam to najlepsze, które mi się najbardziej będzie podobało. Zobaczę jeszcze z drugiej strony, ale ewentualnie to wam wszystko powiem. Na razie wykonałem dwa zdjęcia, jedno z naturalnym światłem, teraz właśnie z dwoma tymi lampkami. Jak będzie, to się zobaczy. Światło na kapelutkę bardziej bym chciał. Wygląda to super. Jeszcze inną kompozycję chciał mieć ten blik światła z tyłu tego oświetlenia. I tu jakiś czas sobie pousprzątnąć troszeczkę, pousuwać te wszystkie gadżety, które wchodzą mi tu w kadr niepotrzebnie. Gdyby zechciało jeszcze odrobinę słonka teraz wyjść, to było kapitalnie. No ale nie można mieć wszystkiego.
To będzie chyba ostatnie zdjęcie dnia po tamtym fajnym grzybie. Znalazłem tutaj taką małą grupkę grzybków. I one są tutaj troszeczkę obgryzione od tyłu, ale tutaj jak na nie patrzę i tak mam je od spodu troszeczkę, więc wyglądają całkiem jeszcze spoko i świeżo. Także zrobię to zdjęcie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak widzicie, mam światełko ustawione. Focus stacking. I S O dwieście pięćdziesiąt, kompensacja na minus jeden przecinek siedem dwa osiem, jedna sto sześćdziesiąta sekundy. Także powinno być wypaśnie. No więc dobra, kochani. Mam tutaj ostat-, ostatnią kompozycję dnia. Mam tu dwa grzyby, jeden taki malutki, drugi o wiele większy. Z tym, że ja się skupię tylko na tym większym. Próbowałem je tutaj już wcześniej, y, poza kamerą, y, jakoś obydwa uchwycić i tak dalej, ale ten kształt i, i generalnie, y, nie podobało mi się to. Mam tu kompozycję, mam tu światełko ustawione. Y, robię I S O dwieście pięćdziesiąt, kompensacja ekspozycji na minus jeden, y, siedem jeden, F siedem jeden, jedna pięćdziesiąta sekundy. Prosta kompozycja, fajnie podświetlony ten grzyb. Focus stacking i zobaczymy, jak to teraz wyjdzie. Nie wiem, czy mi ten mały dziad nie wszedł w kadr. Trochę tu posprzątam jeszcze. Tak, niestety. Jeszcze raz wykonam to zdjęcie, dobra. Teraz powinno być idealnie. Fajnie te blaszki ma. Od spodu widać, że są wygięte tak do góry, więc mam nadzieję, że one będą fajnie ostre. Dosyć duży grzyb, więc dlatego F siedem jeden. Podoba mi się to kapitalnie. Jest tym akcentem chyba będę zamykał ten odcinek. No więc w porządku, kochani, tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Jakieś tam grzybki udało się w końcu znaleźć. Niemniej jednak nie jest to, co myślałem, że będzie. Jeszcze najwidoczniej chyba za sucho w Irlandii. Dacie wiarę? No, tak to wygląda. Ale będę wracał na pewno w przyszłym miesiącu, może za dwa.
To nie ulega, nie ulega wątpliwości. Może pobawię się też z fotografią szerokokątną też grzybów wtedy z obiektywem osiem do dwudziestu pięciu, sześćdziesiąt makro, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale fajny był trening, generalnie polecam Wam. Jeżeli macie obiektywy makro, lećcie do lasu, fotcie co się da i, i, i tyle. Dobra, zobaczymy, co będzie następnym razem. Tymczasem Borem Lasem żegnam się z Wami. Dzięki, że byliście ze mną. Do następnego. Jeżeli Wam się materiał podobał, oczywiście zostawcie lajka i komentarz. Mam nadzieję, że na jakiekolwiek pytania, jeżeli będziecie jakiekolwiek mieli, mogę Wam odpowiedzieć. No i dzięki, że jesteście ze mną. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego. Hej, hej.